Patent dotyczy szkieł germanianowo-tytanowych. To nie są standardowe szkła, takie jak my mamy w szybach, gdzie jest krzemionka. To są specjalne szkła, które domieszkowane są jonami lantanowców o właściwościach spektroskopowych, które znajdują zastosowanie do budowy światłowodowych źródeł promieniowania, mówiąc kolokwialnie dalej laserów włóknowych. Parametry tych szkieł są zgoła inne niż standardowe szkła, które znamy do tej pory i pozwalają na uzyskanie wydajnej emisji i, co ważne, w zakresie środkowej podczerwieni, czyli dwa i siedem dziesiątych mikrometra, trzy mikrometry. Ten zakres jest szczególnie istotny, jeżeli chodzi o medycynę, sensory optyczne, ponieważ cały trend fotoniczny przesuwa się w kierunku podczerwieni, bo tam są po prostu bezpośrednio proste aplikacje. Można je wykorzystać do budowy światłowodów. Dalej z kolei z tych światłowodów można stworzyć lasery włóknowe, które chociażby znakomicie nadają się do cięcia tkanek ludzkich, gdzie mamy od razu koagulację, nie ma krwi po prostu przy cięciu. Dalej mamy zanieczyszczenia, prawda? Tam, gdzie są zanieczyszczenia gazów, każdy gaz ma pewne pasma absorpcji. Tam, gdzie pokryje się emisja tego naszego szkła, bo to są szkła aktywne, które charakteryzują się emisją promieniowania, w tym przypadku erbem, możemy nałożyć tę emisję na absorpcję gazu i w ten sposób detekować gazy, które są w atmosferze, zanieczyszczenia. Wymaga to wielu godzin prac, wielu badań, wielu wytopów, wielu składów. Mało tego, to się wszystko robi w warunkach beztlenowych, czyli w specjalnych komorach, co znacznie utrudnia jakby szybkość prac, prawda? Mówiąc w skrócie, wiele składów, właściwości optyczne, termiczne, strukturalne i z tego miejsca wybiera się szkło optymalne. Optymalne pod kątem i właściwości optycznych, i tych właściwości termicznych, które pozwala na przetwarzanie ich dalej w światłowody. Nie będzie kłamstwem, jeżeli powiem, że dziewięćdziesiąt kilka procent szkieł nie nadaje się na światłowody po prostu. A te jak najbardziej. To jest praca nie tylko moja, całego zespołu i poprzedników, i współpracy z Uniwersytetem Śląskim, który odpowiada za wytwarzanie pomiary optyczne, A G H, gdzie tam mamy właściwości strukturalne. Także to jest praca całego zespołu. No, trudno znać dobry przepis, że tak będzie, bo, bo takich przepisów nie ma po prostu. To są lata badań i, i to są wyniki tych lat badań. Czasem akurat się to, to uda zrobić, że, że to zagra to wszystko po kolei, te parametry. Czasami do studentów się śmieję, że zobaczcie, przychodzicie na pracę magisterską i od razu wam wychodzi. No to studenci rozumieją, że, że to nie to do końca tak jest, prawda? Zawsze mówię, że to jest zawsze ten background doświadczenia i poprzedników, prawda?
To zawsze jest praca, nawet wielopokoleniowa, można powiedzieć. Współpraca tych uczelni, czyli Uniwersytetu Śląskiego, Akademii Górniczo-Hutniczej i Politechniki Białostockiej, trwa już wiele lat. Mamy wspólne projekty naukowe finansowane z Narodowego Centrum Nauki. My się uzupełniamy. My tutaj stanowimy tą część światłowodową, powiedzmy sobie, A G H część strukturalną, a Uniwersytet Śląski ma doskonałych również w tym chemików, którzy potrafią zaplanować, zaprojektować te szkła we współpracy z nami, także to się układa doskonale. To są badania interdyscyplinarne, od technologii chemicznej poprzez inżynierię materiałową, szeroko pojętą fotonikę oraz technologię światłowodów. To wszystko musi zagrać, ponieważ nie tworzymy tylko materiału dla materiału, żeby schować do szuflady i go przebadać, ale po to, żeby on służył dalej, że tak powiem, społeczeństwu w tej czy innej postaci. Zawsze cieszymy się uznań naszych badań. Patent po prostu potwierdza nowość i jakość i poziom naszych badań. Po prostu na pewno już wiemy, że tego nie było wcześniej, prawda? I wiemy, że to jest jakiś tam krok w nauce, która będzie prowadziła do praktycznych zastosowań. Współpracujemy również ze studentami, jeździmy z nimi na konferencje, uczestniczą w badaniach, są współautorami publikacji, robią później tutaj w ramach projektów prace inżynierskie, magisterskie. Zapraszamy też, to jakoś nam się udaje zaprosić studentów dalej do kontynuowania nauki na szkole doktorskiej. Także jak najbardziej jesteśmy otwarci, bo no, nie ma co ukrywać, w młodych siła jest, prawda? To, to, to nie ulega wątpliwości.